W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, który Ojca Pio, kapłana kapucyna z Pietrelciny, obdarzyłeś nadzwyczajnym przywilejem szczególnego doświadczenia męki Twojego Syna, udziel mi za Jego wstawiennictwem łaski, o którą tak gorąco proszę, a nade wszystko spraw, bym włączony w śmierć Chrystusa miał udział w chwale zmartwychwstania. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.